Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii, serii odcinków związanych z misjami na FV4202. I no tak, to jest ten Centurion, którym będę musiał rozegrywać jedną bitwę dziennie przez około 10 dni i grać na zmianę z nim, z Centurionem MK7, żeby robić te 32 tysiące dziennie przez 14 dni. Więc, no tak, tytułem wstępu jest to med brytyjski 10 poziomu, który ma praktycznie 2000 HP, 53 km prędkości, czyli dorównuje ruskim medom. I pancerz, który potrafi odbić po skontowaniu. I wieża, którą dobrze wystawiać, czyli tak z zagórki, i może rykoszetować dosyć, naprawdę dosyć sporo. Prędkość obrotu wieży i szybkostrzelność jest naprawdę spoko. I ten Centurion może dorównuje naprawdę medom radzieckim z tego, co słyszałem. Bo na razie posiadam tylko tą dziesiątkę, kilka ósemek i jedną dziewiątkę, czyli Centuriona MK7/1. Więc tak, no to bez względnego dużo gadania. Pokażę wam teraz bitwę z powtórki, gdyż wtedy nie mogłem nagrywać, bo tą bitwę na żywo chcę nagrywać do materiałów właśnie na tego FV, więc widzimy się w powtórce. Więc 3, 2, 1, start. Witam wszystkich bardzo serdecznie, właśnie to jest powtórka z czołgu Centurion Action 10 na bitwie, na której udało mi się wykonać właśnie misję no, na 750 podstawowego expa. Miałem o chyba 100 więcej, a teraz zobaczmy, jak mi się to udało wykonać. Ogólnie bitwa będzie miała fragment, gdzie będę musiał przyspieszyć, bo po prostu stałem i kampiłem. No niestety, jeżeli chcę wykonać tę misję tak w pierwszej bitwie, to trzeba sobie stanąć i pokampić. Ale na razie podjedziemy na kwadrat B0. Jest to Malinówka, czyli no, dosyć naprawdę otwarta mapa. Jest dlatego jest fajna. I jest to bitwa standardowa. Zdobądź wrogą bazę lub zniszcz wszystkie pojazdy nieprzyjaciela. I akurat nie wykonałem jakiegoś super wyniku, ale starczyło właśnie na wykonanie tej misji związanej z FOM. I tutaj teraz sprawdzam, czy nie widzę jakoś przeciwnika, czy mógł oddać strzał do niego. No i tu był przez chwilę, ale nie strzeliłem. Więc teraz ruszam do góry. Oczywiście u nas w teamie wylosowało praktycznie 2, 4, 6, 7 centurionów. U przeciwnika jest ich 8. Tak, chyba coś w tych okolicach. 3. Tak, u nas jest 7, u nich jest 8. Ale nasze były, no właściwie nasze to były bardziej ogarnięte, bo jeden gracz praktycznie nam wykierował tę grę. Ja po prostu wróciłem się, a po prostu się wróciłem. U nas jeden już wyparował z Centurionów. Więc mamy 0 do 1. W stracie dziesiątek. Ogólnie wylosowało nam jedną ósemkę więcej.
Niż u przeciwnika, bo u przeciwnika znajduje się tylko jedna, u nas dwie. Tutaj autocelowanie. No nie polecam tego, ale ja już z przyzwyczajenia strzelam. I tak czas ładowania na tym Centurionie z załogą mam 7,10, co jest dosyć fajną, no konkurencyjną do medów radzieckich, które mają no poniżej 6, 5, chyba 54. Jak się nie mylę obiekt 140. Teraz chyba będzie pierwszy trafiony strzał, no sumowało się za 805. Nasi go klepią. 400 uszkodzeń, tak średnio licząc. Zadaje to działo. Tutaj strzał na ślepo. Myślałem, że coś wejdzie, ale chyba nie weszło. Więc teraz podjeżdżamy i będziemy grali bardziej na spota. No i tutaj z mojej strony to akurat było złe. Wstawienie się na otwartą przestrzeń, bo zerwałem traga, którego szybko naprawiłem. Ale też straciłem szansę na naprawę jakiegokolwiek innego modułu. A muszę nadmienić, że w tym czołgu strasznie często, jak w wszystkich Centurionach, czy począwszy od Centuriona 7/1, właśnie do tej dychy, strasznie pada amorek po strzale w bok. No i tutaj na razie tak sprawdzanie, czy mamy przestrzał na T54. Jest 1 do 3, więc akcja nawet nie zapowiada się na wygraną. Bo my już stracili dwie dziesiątki, oni jedną. I jeszcze jedną dziewiątkę my straciliśmy. A tutaj już zostaje dobity. No i tutaj teraz strzał w ziemię. Musiał być. Ja przed wyświeceniem się chciałem schować. A niestety nubstwo z mojej strony okazało się większe. I zerwałem strzał w bok, który pozbawił mnie ładowania. Znaczy magazynu amunicji. I dzięki temu ładuję teraz nie 7 sekund, lecz 14,23. I to było najgorsze. Teraz postanowiłem się wrócić na bazę, gdyż tam są dwa Centuriony AMX. A obrona bazy była bardziej konieczna, więc tutaj ten moment akurat muszę przyspieszyć. Po prostu dojazd w to samo miejsce przyspieszę. I dojdziemy. Nasz obiekt 140 właśnie woła o pomoc. A woleliśmy nie przegrać przez kapa. Znaczy ja wolałem nie przegrać przez kapa, więc się cofłem na obronę bazy i ustawiłem się tutaj, na tej miejscówce. Próbowałem znaleźć przestrzał na tego Centuriona, ale nie wyszło, więc znalazłem przestrzał na innego Centuriona, oczywiście bo wieży. No i za 401. Tutaj mamy T110 E5, znaczy przepraszam, E4, którego akurat nie mogłem przebić. Jakimś cudem.
No i 15 sekund reloadu, no i odbijanie się. Więc teraz próbuję celować, no, w kogokolwiek. I tutaj będę miał... Nie, ja akurat nie będę miał fraga. Gdyby działo ładowało się szybciej, mógłbym zrobić... Znaczy, gdybym nie stracił tego Marka tak głupio, mógłbym zrobić naprawdę więcej w tej bitwie, ale no niestety. I tu teraz zaczyna się kampienie. Ja postanowiłem tutaj podjechać bliżej i po prostu stawić się w tym miejscu, bo z tego co zauważyłem, jest tutaj dosyć fajna miejscówka i zacząłem go bić po wieży. No i teraz troszeczkę się wystraszyłem, więc jechałem tutaj do wody. I w tej miejscówce będę siedział przez cały czas, więc dam raz dwa. I to będzie takie moje wjeżdżanie z lewa do prawa, z prawa do lewej. Po prostu stanie, żeby się i nie utopienie się. A nasi będą walczyli. No. No i tak stoję jedną minutę. Drugą, trzecią. Tutaj wyjeżdża Centurion, który, no, dostanie niezłe bęcki od naszego AMX 500, który już wyparował. Ja się właśnie świecę i znowu się ruszam. Cieszyłem się bardzo, że w tej bitwie nie było arty. Bo gdyby była arta, to już bym dawno gryzł piach. I tutaj pojawia się ten Centurion. No i zostaje zniszczony przeze mnie. Tutaj jest jeszcze kolejny. Wydaje mi się za... no, strzał strasznie marny. A, i to jest na... I tutaj się cieszyłem, że weszło mi, no... Może nie za najwyższe, ale że weszło. Wieża ogólnie jest papierowa w tym Centurionie, ale już ustawiona pod dobrym kątem, potrafi dingać wszystko oprócz włazu. W właz wchodzi. I teraz 9 do 8, no bitwa nie jest aż taka do przegrania. Jest nawet wręcz do wygrania, jeżeli tylko się postaramy. Ja właściwie stałem w tym miejscu cały czas i bałem się, żeby nie oberwać. Nie arty. Tutaj strzał zaważył na wszystkim. Ja zmniejszę to do szybkości razy 1. No oczywiście najlepsze fragmenty dałem razy 2, a teraz najdudniejsze razy 1. I tutaj takie podchody z przeciwnikiem. No i z góry przepraszam, że to tak na razy 2 pokazuję, ale tu naprawdę było takie wyjeżdżanie, cofanie, wyjeżdżanie, cofanie i ustawienie się pod innym kątem, żeby znaleźć przestrzeń na przeciwnika. I tutaj będzie pokazane, wchodzi w wieżę. Znaczy właściwie tutaj już strzelałem w bok i po każdym spocie próbowałem się cofać, żeby zniknąć. I tutaj już odbijam się od przeciwnika, albo zostaje mu niewielka ilość hapeków. No, zostaje mu 2 hapeki. Dziękuję WG i jemu jego losowanie. Tak to już bym miał drugiego fraga, byłoby 10 do 10, a tak to jest figa z makiem, z pasterniakiem. Już musiałem napisać 2 HP.
Jest jeszcze jeden Centurion na fullu, który znajdował się na J4. I na razie tutaj dalej będzie czekanie. I próba wyspotowania, no, tego Centuriona, który znajduje się na K4. No i wyspotowany, przycelowanko w wieża, ding dong. Jak wchodzi w tę wieżę, tak można się od niej dingać. No i teraz kolejne 15 sekund czekania na oddanie strzału. No i tutaj już powinno wejść, no i weszło perfekcyjnie, perfekcyjnie dwa obrażenia. Naszemu teamowi to pomogło, bo teraz jest dwie dychy do dwóch dych. Dalej mamy tą ósemkę, którą już klikałem, że podjechała i zaczęła świecić, więc znowu przyspieszę. I tak materiał będzie naprawdę nudny, no ale co, musiałem już kampić. Bo dwa strzały od byle czego, albo trzy i jestem trupem. A zwłaszcza jeżeli mnie dopadnie takie T541 albo AMX 50-120, które mają magazynek, to już kompletnie mnie zjedzą. No i poruszamy się dalej. No. Mecz trwał, no, 15 minut. No, praktycznie 14. Więc w pewnym momencie pewnie spauzuję. I odpalę nagrywanie od nowa. No i tutaj dalej stałem i gapiłem się w to okienko i czekałem, aż ten IS może coś wyświeci. Tutaj już mi Johes klikał, że powinienem się ruszyć stąd, a ja dalej czekałem. No i wyjechałem około, no teraz gdzieś w tym momencie. Chciałem jak najbardziej bokiem, bo w tym Centurionie miał nade mną większe przeładowanie miał ode mnie. No i tutaj dobija go, no, Legrand 73. No i tu teraz dojeżdżamy do przeciwnika. Tutaj nic nie zrobię. No i lecimy dalej. Tutaj akurat już koniec bitwy, więc dam razy 4. Po prostu podjechaliśmy do przeciwnika. Podpieprzyłem fraga Jehusowi. I no i tak zakończyła się bitwa. A teraz zobaczmy wyniki bitwy. I oto wyniki bitwy, czyli tak, no, dostałem odznakę mistrzowską drugiej klasy, ogień skuteczny, po spocie no niewiele, 600 i... No, praktycznie po spocie mam 600. Obrażeń sam zadanych mam wynik 3389, 3 fragi, co dzięki Bogu dało mi 857 bazowego.
8000 wyszłem, no, na minus. Z dystansu większego niż 300 metrów, no to jest praktycznie 3000, czyli większość strzałów oddanych moich. Oddałem 19 strzałów, z trafieniem bezpośrednim 13 i 11 z przebiciem. Przejechany, no, 5 km, no 5, 5, 3. Uszkodzenia zadane za twoją pomocą, no, 624. I tak, dzięki temu wykonałem, no, czołgi średnie, ósma konfrontacja, czyli no, ósmą misję na obiekta, znaczy na T28 HTC z wyróżnieniem. Wykonałem misję Dobra Walka i tam kilka misji, znaczy no, to akurat są misje i 3389 wpadło mi do części drugiej. No, więc lecimy do kolejnej bitwy. No i witam was serdecznie w kolejnej bitwie. Jest to bitwa tym razem Centurionem 7/1. No, moją ulubioną dziewiątką jak dotąd. No choć mam tylko jedną dziewiątkę, jedną dychę. Właśnie brytyjskie czołgi średnie. To była moja pierwsza linia w tej grze. I nawet nie sądziłem, że będzie potem z tej dychy taki pożytek. W ogóle dychą nie grywam, nie mam z kim. Bo moi kumple jeszcze nie wbili. I na razie no, trzeba zrobić obrażenia. Takie przyzwoite. To jest to samo działo co na... Znaczy ten Centurion posiada to samo działo co na dziesiątce, tylko że ładuje o 3,03 sekundy dłużej. Bez żadnych boostów. Coś w tym rodzaju. No, wielkie dzięki. No, T49. Tu się liczą moje obrażenia, więc to jest wieża. Wieża jest naprawdę spoko. Tak powiedzieć, muszę uważać na tego trolla, gdyż on mnie przebije każdym strzałem. Jego też, no ale najpierw muszę trafić. Nie skupiony. Po prostu chciałem strzelić. No jeszcze trak mu zasadziłem. No, zużył zestaw. Aj, myślałem, że ten T54 Mod First jest troszkę dalej. No co się cykają? Na razie 800 uszkodzeń na moim koncie. Uszkodzeń jeszcze i nie przybywa mi. To co gorsza. Podaj sobie tutaj bliżej.
Pudło. 10 sekund czekania na oddanie kolejnego strzału. Czy może będzie u góry? Nie. No jak Tigera nie mam pomóc, jak pomóc naszym? No gdybym chciał. A mogę przycisnąć tę stronę. W tym miejscu. Ja się nie spodziewają mnie tak blisko. Ja nie wiem, czy to się niszczy? Nie, nie niszczy się, no to fajnie. Ciekawe, czy walnę w X-Pota. Na razie się kontuje. No. Centurion 7/1 ma, no, dosyć fajny pancerz. Przyjmowanie na gąski. Więc jeżeli ktoś no nie ogarnie, że wali się w dolną płytę i tylko wyłącznie. Ta kupia Pantera mnie zaczyna denerwować coraz bardziej. Mhm. 0. 0, kurwa, ile przeładowanie. No, 412, za to kocham ten czołg. Stój tak jeszcze chwilę. A dostaniesz drugi. Ochrzczę cię po chrześcijańsku. Kurde. Ja przepraszam za to teraz. Musiałem rękę do tego rozgrzać. Ma teraz 183 peny. Ale najpierw musi trafić. Ja też muszę. I się przebić. 260 to jest za mało. Ta Pantera jest strasznie denerwująca. Ja sobie podjadę bliżej. Na razie 1200 obrażeń. Idealnie na bitwę, jakbym robił 2000, to by było spoko. No. Nie strzał w pełnym ruchu. No. Przyjęto na przednią. I bęk. To 5-4 będzie jechał. No, próbuję sobie przebić najpierw trafić. Dosyć fajnie się gra. Znaczy, oczywiście pokazuję mój pokaz nubstwa w tej grze.
No i oczywiście artyleria, więc pewnie wyniki bitwy pokażę wam, no, po tym jak bitwa się skończy, więc widzimy się za. No i oto wyniki bitwy, czyli tak za tę bitwę, no ile mi damage'a wpadło? Wpadło mi, no 2200. No to nie jest tak źle. No ale liczy się każdy damage do tej puli. Dziennie trzeba zrobić 32 tysiące przez całe 14 dni, bo tyle dokładnie będzie trwał event. No więc widzimy się w kolejnej.